Pokój Izraelowi, pokój wybrance. Niech moc Najwyższego będzie z wami, kochana rodzino, bracia i siostry, wybranko rozproszona w Babilonie. Chwała Najwyższemu, życiu wiecznemu, chwała Haja. Słuchaj, Izraelu. Haja, moc nasza, Haja jest jeden. Dlatego miłujemy Haja, moc naszą, całym naszym sercem, całą naszą duszą i ze wszystkich naszych sił. Witam was, kochani, rozproszeni po tym świecie. Pomyślałem sobie, że na początek szabatu, na koniec piątku, na początek soboty drugiego czerwca poglądam sobie księżyc. Wydaje mi się, że chyba jest jakoś chyba już pełnia, czyli gdzieś jesteśmy w połowie obiegu. Jesteśmy w połowie miesiąca. Pełnia księżyca nie wyznacza początku miesiąca, jest środkiem obiegu, jak jest napisane. Księżyc jest lampą zawieszoną na sklepieniu nieba. Jego blask się przyciemnia pod koniec obiegu. Koniec obiegu jest ciemnością i początek jest ciemnością. Kończy się światłość, zaczyna się ciemność, to jest koniec obiegu. I po około dwóch, trzech dniach ciemności pojawi się rogalik i to jest początek kolejnego miesiąca. Pomyślałem sobie, że dla braci zainteresowanych, dla sióstr zainteresowanych tym, w jaki sposób obliczać początek miesiąca, zrobię takie krótkie nagranie. Przypomnę, że w języku polskim słowo księżyc to jest stosunkowo nowożytne słowo. Słowo używane na określenie księżyca, współcześnie nazywanego księżyc, to było słowo miesiąc. <clears throat> Słowo miesiąc, które jest związane ściśle z określeniem, określeniem początku miesiąca. Nawet nasz język polski powie nam o tym, że początkiem miesiąca jest nowy miesiąc. No to tylko, że nie zaczynano od rogalika, tak jak niektórzy zaczynają, tylko tak jak jest napisane na początku. Na początku Najwyższy stworzył niebo i ziemię. Ciemność zalegała nad bezmiarem wód, a duch Najwyższego unosił się nad wodami. Kocur.
Także jesteśmy w połowie kolejnego miesiąca. W zeszłym tygodniu mieliśmy święto tygodni. Jeszcze raz w związku z obchodami tego święta, które cały czas mam w pamięci. Wszystkiego dobrego, rodzino. Niech wam Najwyższy błogosławi we wszystkich waszych poczynaniach. A wy, wy, my z naszej strony skłaniajmy się ku Jego woli. Pokój Izraelowi, pokój wybrance. Niech moc Najwyższego będzie z wami, rodzino. Udanego szabatu. Chwała Haja.